Okej, chyba wszystko działa. Tutaj, tu, czekajcie, bo tu widzę przez ten, tutaj jest kamera. Cześć, heja! Wszystko się nagrywa. Cacy. Hejo, z tej strony Eleven, to jest... Jak się ta gra nazywała? Czekajcie. A, muszę sprawdzić. Nie Beat Saber. Nevrosa. Nevrosa. To jest gra zrobiona pod VR. Jest darmowa o dziwo, ale ma zajebiste recenzje, więc może to będzie coś sensownego tym razem. Zobaczymy, jak to się porusza. Przygody to jest na razie darmowe coś. I możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda chwilowo. To jest jakiś pierwszy chapter, wiecie, jak to jest. Zrobiłem pierwsze chaptery. Łe, to jest krzesło. Robiłem pierwsze chaptery darmowe, a potem resztę sprzedają, żeby ludzie mogli sobie... Ew, to są jakieś nogi. Ew, obrzydliwe. Oh my god, dobra. O, rozumiem, muszę ten tutaj cusiek wstawić, tylko uwaga, bo tu mam krzesło. Dobra, jeden, cyk. Drugi, cyk. Więc jeżeli to się okaże fajne... Oh shit. Jeżeli to się okaże fajne, a coś czuję, że... Hej. Wow, hold up, coś tu ładuje bonusy, bo mi zaczyna ekran świrować. Cześć. O. Co mam teraz zrobić? Mogę się poruszać jakoś? Czy nie do końca? Nie jestem <laughs> pewien tego gościa. Mogę to... Może ja zgaszę światło. Better. Kurwa, no i co teraz? Trochę to tak wonky działa, ale... Mogę to z tym... Znowu mi ekran przeskakuje. Co jest? Czemu jak mam tutaj ręce, to mi się taki obraz robi? Wait, what? Dobra, stop. To jest jakiś klucz. Ew, ew, gross. Muszę to otworzyć, żeby ten klucz dostać. Dobra, rozumiem. Ale ja tutaj nie mam dużo, żeby podziałać i nie mam jak się przemieszczać, a raczej nie mogę tam się przejść, bo to jest za mała przestrzeń. A tutaj nie mam przestrzeni w pokoju. Halo. Mogę? Graphics, new game. No nie. Tam, tam idź.
God damn it, no. Dobra, teraz spróbuję złapać to może. Nie mogę się daleko ruszyć, to ja nie wiem, co dużo z tym zrobię. Więc to może być problematyczne. Ej, łap! Fuck! Fuck! Krzesło? Nie mam pojęcia, co mam z tym zrobić. Okej. Dobra, a więc to zadziałało. Tu jest jakaś kostka. <laughs> Perfect physics! Nie wiem, czy wy to widzieliście. Stój w miejscu! Nie ruszaj się. Spokojnie. Dobra, ciebie postawimy tutaj. Nie uciekaj. Powiedziałem, nie uciekaj! Co to ma być? Gdzie ta moja ręka? Co? Stój. Stoisz? Jo! Co to w ogóle jest? Jakieś małe Kostka powinna iść tam na górę, okej, rozumiem. Dobra. Okej. To nie był dobry znak. Chyba nie mam pojęcia, co się dzieje. Dobra, ta kostka. Tym tutaj, o. Oh shit. Oh shit! O nie! O nie! Ja wiem, co tam jest. Ja wiem, co jest za mną. A, za mną jest ten pająk. Ew! Ew, fucking gross! O co tu chodzi? Halo? To jeszcze przekręcić, czy coś? Głos mi się załamuje, bo ten pająk mnie niepokoi, dobra? Absolutely disgusting! O! O nie! O nie! Opaki, nie!
Wyjaśnijmy sobie coś. To jest nielegalne. This is fucking illegal. Oh fuck, man. Oh fuck. Nie zrobię tego. Nie ma opcji. Ew. Na pewno nie da się nic innego zrobić. I! To ma kolizję. O nie. O nie. O, big no no. Big no no. Chłopaki, ja chyba nie dam rady. Ja chyba nie dam rady. Ja wiem, że to głupio wygląda. No. <laughs> Kozak. Zrobimy to tak, bo jestem straszna pusia. Odetchnę sobie chwilę. Zaraz to ogarniemy. To jest tylko gra. To nie jest rzeczywiste. Ew, jest obrzydliwe. Ale nie jest rzeczywiste. Okej, Elek? Okej. Fucking ew! A wiecie, to jak zdejmuję gogle i patrzę na to tam, to się wydaje od razu dużo lepsze, takie. A, Jezu, jestem zbyt cipcia. Nie zrobię tego. I fucking can't! Mam blokadę psychiczną, to się nie da. Ja na niego popatrzę. Ja się oswoję z tym, jak on wygląda. I potem zrobię, co trzeba. <laughs> I can't do it! Call me a pussy, ale ja chcę zobaczyć, co się stanie, jak zrobię to tak. Ew! Fucking gross! Widzę to tam podglądź na monitorze tam. Ew! Dobrze, że mnie tam nie ma. Ew, nie! Nie ma opcji. Ja nie jestem w stanie tego.
Ja umarłem! Ja zdechłem, bo byłem zbyt nieostrożny. Dobra, widzicie, to świadczy o tym, że gra jest dobra. Bo bierze pod uwagę takie sytuacje, że ktoś może być nieostrożny. Żeby było bezpieczniej, ale mi się głos załamuje. Dobra, dobra, okej, obiecuję, zrobimy to. We're gonna fucking do it. Let's go. To wyciągamy. A jeżeli to na przykład... Chwyć to, złap to. Czy jeżeli to położę tutaj, to, czy jeżeli potem tam się znajdę, to czy coś się zdarzy? Muszę chcieć złapać klucz, żeby on go wziął. Now what? Kostka leci, dobra. Ew, man! Zniknęło! Nie mogę! Kurwa, no nie. Widzicie? Czuję się dużo pewniej, jak byłem z dala od tego. Oh shit. Oh shit! Jak ja mam to zrobić? Pewnie nie tak, ale... <laughs> Chciałem tak kopnąć, widzieliście to? Ja się muszę poważnie zastanowić. Czy tego nie sprzedać? <laughs> Sam sobie to robię. Ew, gross. No, ale co teraz? Halo? Wow, wait, wait, what? What, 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 what? What? Okej, dobra. Dam radę coś zrobić dalej. Gdzie ja stoję? Aha! A ja stoję tutaj, A czemu on mnie bije? Czemu on mnie bije? Halo, nie bij mnie! Nie chcę tamtego robić znowu. To ja się może zacznę bronić.
Ew. Yikes. Yikes. Ajajajajaj, karamba. Oj, karamba. Oj, karamba. Oh my god. Okidoki. I teraz podnosimy to. O nie. Tu nie mam trackingu już. Oh shit. I need this. I need this. Like this? Oj, ziazi! Dobrze ci rozgryzłem. Masz w oko. Nie widzę, gdzie jest. Okej. Trzymajmy to tak i teraz... Poke. Okej. Dokładnie. Krowy doić! <laughs> Okej, mam klucz. Now what? Aha! Ej, co mi robi z wysokością? Halo? Ej, halo. Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Coś mi tracking siada. Nie rozumiem czemu. No czemu mnie nagle bierze... Okej. No co tam powinno być? Ja tam nie zerknę, no nie ma opcji. Okej, czyli mam to połączyć. Halo? Co jest z tym trackingiem? Wszędzie dobrze działa, w tej grze nie. Co jest? Coś zrobiłem i działa. Easy. Tak się to robi, szmaciarze. Czy ja mogę to obejść? Gdzie ja mam pokój w ogóle? Ja nie widzę nic w moim pokoju. Okej. To gdzieś mniej więcej tak. Kozak. Ja tam nie zerknę.
Dobra. Dobra. Let's fucking go! Jej! Dobra, więc to było tylko demo. Jej! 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 Jej, nareszcie. Mogę to ściągnąć. Okej, dobra, fajnie. Jej! Nie klaskaj, jak masz kontrolery zawieszone. Jezu, rozpierdzielę to. Przynajmniej nie będę musiał grać już w takie gry. Dobra, tyle na ten odcinek. Fajna gra. Nie wiem, czy będę chciał grać pełną wersję. Ten robal był obrzydliwy. W sensie nie, fajnie zrobiony horror, bo nie chodzisz, tylko stoisz w miejscu, rozwiązujesz zagadki. Fajnie to było zrobione. Poza tym, że miałem problem z trackingiem troszeczkę. Ale... A, ten stwór, ten robal obleśny. Ew, gross! Ew, dobra, tyle. Dzięki za obejrzenie. See ya w następnych filmach czy coś. Na razie.